Hen wysoko, gdzie gór szczyty, dom znalazła słodka, miła Heidi. Heidi. Hen wysoko pośród śniegów pies i dziadek zawsze obok są. Heidi. Jak promień słońca, Heidi. W biegu bez końca, Heidi. W góry zaprasza cię, wciąż bawić pragnie się, wszystkim uśmiechy śle.
W podróży po Stanach Zjednoczonych pan Sesemann poznał Elżbietę.
Postanowiliśmy się pobrać.
Pobrać się?
Klara próbuje zapobiec temu małżeństwu.
Ale ja nigdy cię nie zapomnę, mamo.
Panna Klara spadła ze schodów.
Znowu nie mogę chodzić.
Zawiadom Elżbietę, że odwołuję spotkanie u prawnika. Co? Możesz chodzić? Okłamałaś nas?
Na szczęście Heidi potrafi pojednać ojca z córką.
Bardzo cię kocham, tato.
Nie będę próbowała zastąpić ci mamę. Chcę tylko uszczęśliwić twojego tatę i ciebie, jeśli mi pozwolisz.
Pojednani.
Wow! Ja, koniku!
Z drogi!
Ej!
Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, barwiąc całe niebo na kolor pomarańczowy. Dachy domów znieruchomiałe na tle światła błyszczały w promieniach słońca. Fritz i jego syn, poruszeni tym widokiem, przerwali rozmowę, odnajdując w tej niepowtarzalnej chwili tchnienie wieczności. Hej, dziadku, ty śpisz!
Co? Ja? Nieprawda.
Nieprawda? Zasnąłeś, widziałam to.
No dobrze, może zdrzemnąłem się na chwileczkę, ale się obudziłem. Proszę, czytaj dalej.
Dzień dobry, Erneście. Już pora na łyżkę tranu. No już, wystarczy, bądźmy dorośli. Wiem, że pan nie śpi, słyszałam waszą rozmowę.
Mówiłem przez sen, to zdarza się każdemu.
Mnie nigdy. Dobrze, otwieramy usta.
Ale nie przełknę więcej ani jednej łyżki tej trutki.
Wszystko dla twojego dobra, dziadku, żebyś był zdrowszy.
To paskudztwo mi nie pomoże. Jestem człowiekiem gór.
Jaki to ma związek?
To olej z dorsza, a przecież ryby nie żyją w górach.
Pstrągi żyją w górskich strumieniach.
Proszę nie łapać mnie za słówka, szanowna pani. Dorsz to nie jest pstrąg.
<laughs>
Uwaga!
No, jeśli chce pan jeszcze kiedyś zobaczyć góry, musi pan zażyć lekarstwo. Doktor Beckman zalecił je panu, a on chyba wie, co robi.
Przyznaję, że on wie, jak przemienić cudze życie w koszmar.
Dosyć żartów z medycyny. I proszę, niech pan nie zapomni o wizycie w szpitalu dziś po południu.
Jasne, zaraz tam lecę.
Przepraszam, ktoś czeka na pannę Heidi w holu.
Na mnie?
Mhm.
No proszę, Erneście.
Piotrek! Przyjechałeś!
Heidi! <laughs>
Przyjechałeś tutaj, żeby znaleźć ojca?
Tak, kupiłem sobie bilet za pieniądze zarobione u Kellerów.
Cudownie!
Witaj, kozi generale. To miło, że wpadłeś z wizytą.
Witaj, dziadku. No i jak się czujesz?
O, czułbym się o niebo lepiej, gdyby panna Rottenmeier nie kazała mi co 5 minut łykać oleju ze zdechłej ryby.
To wszystko dla zdrowia i już pan odzyskał swój dawny, zrzędliwy sposób bycia.
Ja.
Dzień dobry, Piotrku. Witaj w naszym domu.
Dzień dobry, pani. Przepraszam, nie uprzedziłem was, że przyjadę.
Och, nie ma o czym mówić, mój chłopcze. Znajdziemy dla ciebie pokój.
<laughs> Oczywiście musiałem przekonać mamę, żeby mnie puściła.
Co tam u niej? I jak twoja babcia i kozy?
Rozbrykany jak zawsze. Mam na myśli kozy. A mama i babcia w porządku. Obie cię pozdrawiają.
Bardzo dziękuję.
Co to? Rysunek?
Tak, to portret mojego taty. Próbowałem sobie wyobrazić, jak on wygląda.
Jej!
Bardzo dobrze rysujesz.
Dzięki, Klaro.
Wygląda dostojnie. Czy wiesz, gdzie go szukać?
W tym jest cały problem. Wiem tylko, że nazywa się Anton Bendorf i że jest zegarmistrzem.
Może spytamy Detę i Sebastiana, znają całe miasto.
Świetny pomysł, Klaro.
Bendorf? Bendorf, coś mi to mówi. Zdaje mi się, że jest taki zegarmistrz gdzieś w mieście.
To musi być on! Ojciec Piotrka sprzedaje zegarki. Czy wiesz, gdzie jest ten sklep?
Wiesz,
Na ulicy Północnej. Pamiętam. Oddawałam tam zegarek do naprawy.
jesteś pewna? A to nie było na Rybackiej, obok drukarni?
Obok drukarni jest sklep rzeźniczy. No, chyba że ojciec Piotrka naprawia parówki.
Dziękuję, ciociu.
Musimy odwiedzić ten sklep na Północnej.
Chodźmy.
Nie tak szybko, dzieci. Spytajcie panny Rottenmeier, czy możecie wyjść i nie spóźnijcie się na obiad, dobrze?
Tak jest!
Tak jest.
Naprawia parówki, tak? <laughs>
No, Piotrek, jak ci się podoba Frankfurt? Jest wielki, prawda?
Tak, i bardzo piękny. Mój tata mieszka pewnie w podobnym domu.
Wkrótce się przekonasz.
Sama jestem ciekawa.
Nie wiem tylko, jak mu powiedzieć, że jestem jego synem.
Najlepiej od razu mu powiedz.
Tak sądzisz? Sam nie wiem.
Może pokaż mu zegarek, który dał twojej mamie.
A raczej to, co z niego zostało. Ale to dobry pomysł. Dzięki, Heidi.
Północna jest dwie ulice dalej. O tam! O, patrzcie, to tam.
Nic nie widać.
O nie.
Co?
Ten lokal jest na sprzedaż.
Może tata otworzył większy sklep.
Jasne, na pewno tak było.
Musimy się dowiedzieć, gdzie on mieszka.
Zgadza się, tylko nie wiem jak. Nie znam nikogo we Frankfurcie, kto by nam pomógł.
My znamy.
Hmm?
Zobaczysz, to bardzo fajny chłopak.
Wow!
O, tam jest! Zawsze stoi w tym miejscu.
Piękne dzięki.
Czołem, Rudy!
Hej, Heidi, Klara!
Co u ciebie?
Świetnie! Chcecie posłuchać muzyki? Mogę wam zagrać przepiękną melodyjkę.
Wybacz, nie mamy dużo czasu. Rudy, chciałam ci przedstawić Piotrka. Piotrek to jest Rudy.
Miło cię poznać. A ty grasz na czymś?
Nie. Czasem tylko używam gwizdka na kozy.
Gwizdek. To też instrument, nie? Strzałka, kolego.
Czołem.
Rudy, pomożesz nam kogoś odnaleźć? Miał sklep z zegarkami na ulicy Północnej.
Zegarmistrz na Północnej.
Osoba, której szukamy, nazywa się Anton Bendorf.
Bardzo mi przykro, nie znam tego gościa. Ale spokojnie. Każdego można znaleźć. Trzeba tylko znać sposób.
Byłoby wspaniale!
Musimy się dobrze zorganizować. Rozdzielimy się na dwie grupy. Jedna pójdzie na północną, a druga na pobliskie ulice. Spotkamy się przy dzwonnicy za godzinę.
Jasne. Klaro, ty idziesz z Rudim, a ja idę z Piotrkiem.
Tak jest.
Pójdziemy na pobliskie ulice. Nam będzie łatwiej się tam poruszać.
Dobra, no to w drogę!
Powodzenia!
No tak, wiem, kto to jest, ale nie znam adresu.
Dobrze, dziękujemy.
Przepraszam pana.
Masz tu, młokosie, i daj mi spokój.
Anton Bendorf mówicie. Jedną chwileczkę. Hej, hej! Hej!
Moje jabłka!
Dobra, chodźmy.
Oczywiście, miał sklep na Północnej. Spytajcie dozorcę z tego budynku po prawej.
Ten staruszek zna wszystkich w okolicy.
Świetnie, dzięki.
Dziękujemy.
Mieszka w dzielnicy fabrycznej, na ulicy Poprzecznej.
No, czego się dowiedzieliście?
Mamy jego adres.
Tak jak my, mieszka na ulicy Poprzecznej.
Zgadza się, numer 63.
Świetna robota, kochani. W takim tempie już niedługo poznacie miasto lepiej niż ja. Dobra, to ja wracam pod katedrę. Na razie.
Hej, Rudy!
Tak?
Dzięki.
Idziemy? Do dzielnicy fabrycznej mamy spory kawałek.
Mhm.
Uwaga! O, jest! Ulica Poprzeczna. To tu. Numer 63.
Na pewno?
No, jeśli to właściwy adres.
Tam śpi jakiś człowiek. Myślicie, że to mój tata?
Wiesz, jest tylko jeden sposób, żeby to sprawdzić.
Jaki?
Zapukać do drzwi.
O, nie! Hej!
Zobacz, może jest otwarte. Halo? Proszę pana. Proszę pana. Halo? O!
Co? O co chodzi?
Dzień dobry panu. Chcemy porozmawiać z Antonem Bendorfem.
Kim jesteście? Czego od niego chcecie?
Chcemy pokazać mu ten zegarek. Wymaga naprawy.
Tu nikt nie naprawia zegarków. No już, uciekajcie stąd.
Ale pan się nazywa Anton Bendorf, czy nie?
Zabierajcie się stąd! Słyszycie? Wynocha! Tutaj nie ma żadnego Antona Bendorfa.
O.
Hej, czekaj, Piotrek! Zaczekaj na mnie, słyszysz?
O.
Ty jeszcze tu jesteś?
Jaka szkoda. To był piękny zegar z kukułką.
Ej, przepraszam, za bardzo się uniosłem.
Mam na imię Heidi.
Jestem Anton Bendorf. Interesujesz się zegarami?
Mhm. Widziałam ich wiele, gdy mieszkałam w górach. Prawdziwe kukułki siedziały tam na świerkach i czasem odpowiadały, gdy wołałam kuku, kuku.
Ty mieszkałaś w górach?
Tak, w pięknej, maleńkiej wiosce w kantonie Gryzonia.
A, Gryzonia. Sprzedawałem tam zegarki, gdy byłem młody.
No wiem.
Proszę?
Znaczy, wyobrażam sobie, jako zegarmistrz musiał pan wiele podróżować, prawda?
Tak. Wiele podróżowałem. Proszę.
Dziękuję. Czemu chce pan sprzedać sklep?
Gdy moja żona zachorowała, to powiedzmy zaniedbałem swoją pracę, żeby się nią zajmować. A potem, kiedy umarła, zamknąłem sklep z braku klientów. Ach. Nie jest poważnie uszkodzony.
Zamierza go pan naprawić?
Nie, nie będę już niczego naprawiać.
Nie chce pan więcej być zegarmistrzem?
Nawet gdybym chciał, kto by mi teraz znowu dał pracę?
No tak, rozumiem. Przepraszam, ale muszę już iść.
Żegnaj, Heidi. To miło, że wpadłaś.
Do widzenia, panie Bendorf.
Heidi!
Klara, gdzie Piotrek?
Nie mam pojęcia, nie byłam w stanie go dogonić.
Chodźmy do domu. Piotrek sam do nas wróci.
Czekaj, zaraz cię złapię.
Masz, tato!
Ach, ty!
Gdzie on chodzi tyle czasu?
Nie wiem.
Już tu jest.
Piotrek, nareszcie wróciłeś.
Gdzie byłeś? Bardzo się o ciebie martwiłyśmy.
Piotrek? Czekaj! Piotrek!
Daj mi spokój!
Porozmawiam z nim.
Mhm.
Piotrek? Mogę na chwilkę? Piotrek!
Co ty robisz? O, twój rysunek!
Wracam do Derfli jeszcze dziś wieczorem.
Dlaczego?
Mój ojciec to zły człowiek. Wyrzucił mnie. Nie chcę go więcej widzieć.
Posłuchaj, ja z nim później rozmawiałam. On nie jest zły, tylko smutny.
Możliwe, ale od razu widać, że inni ludzie go nie obchodzą. Na pewno nie przejmie się tym, że ma syna.
Niby skąd to wiesz? Powinieneś dać mu jeszcze szansę.
Nie!
No proszę, Piotrek, na pewno wszystko się ułoży, gdy z nim porozmawiasz.
Nie ma mowy, żebym tam wrócił!
Heidi! Heidi, poczekaj! No, co on powiedział?
Piotrek nie chce więcej iść do swojego ojca.
Może Piotrek nie chce pójść do ojca, ale my możemy zaprosić jego tatę tutaj.
Jasne, ale jak? Chyba już wymyśliłam.
Jaki zegar? Ten, który przewróciłyście?
Tak, właśnie ten. Wielka szkoda, że już tak długo nie działa.
I w ten sposób będziemy mogli trochę pomóc ojcu Piotrka.
Cóż, nie mamy nic do stracenia. Pan Bendorf może spróbować. Dobrze, zaproponujcie mu pracę. Sebastian pójdzie z wami.
Bardzo pani dziękujemy.
Z pewnością to kusząca oferta, ale sam nie wiem, Heidi, ja...
To trochę moja wina, że zegar się zepsuł. Proszę, to dla mnie bardzo ważne.
Dobrze, zrobię, co się da.
O, bardzo panu dziękuję. Przyjdzie pan jutro o 9 rano?
Mhm.
Świetnie, a więc do jutra.
Nie, po prostu nie wierzę.
Tak, to prawda. Zreperuję zegar. Przyjdzie tu jutro rano.
Dobra, ale nic mu nie powiedziałaś o mnie, prawda?
Pewnie, że nie. Ty sam jutro to zrobisz.
Dzień dobry, nazywam się Bendorf. Przyszedłem naprawić zegar.
Zapraszam.
Pan Bendorf, czekamy na pana.
Bardzo mi miło. Witajcie, dzieci.
Dzień dobry, panie Bendorf.
A więc dobrze, ten zegar przypadkiem upadł na ziemię. Będzie można go naprawić?
Zaraz zobaczę.
Odsuńcie się, dajcie panu pracować. Zostawiam pana, powodzenia.
Dzięki.
Ach, potrzebuję pomocnika, żeby go położyć.
On może pomóc.
Myślałem raczej o kimś dorosłym.
Jestem bardzo silny.
Dobrze. Trzymaj w ten sposób, ostrożnie. Uważaj, jest bardzo ciężki. Ach. Mamy go.
Wow.
Przyjrzyj się uważnie. Części zegara są jak bijące serce. Czasem człowiek ma złamane serce. Podobnie bywa z zegarem. Jego części są złamane.
Mhm.
Z powodu zniszczonego kółka wahadło nie zachowuje równowagi. Zupełnie tak jak w życiu. Uszkodzone serce pracuje nieprawidłowo i zegar staje. Może pomożesz mi go naprawić?
Mhm.
Świetnie.
Jaka trudna praca.
Dobrze, teraz pomóż mi go podnieść, proszę. I nadchodzi chwila prawdy.
To była naprawdę dobra robota.
Bardzo dziękuję, panie Bendorf.
To była dla mnie przyjemność. Do widzenia, dzieci, i dzięki za pomoc, młodzieńcze.
To był świetny pomysł, Adelaido. Pan Sesemann będzie szczęśliwy.
Idź za nim i powiedz mu.
Halo!
E?
Chciałem, proszę zobaczyć, co tu mam.
O, to... Gdzie znalazłeś ten zegarek?
Pochodzę z Derfli, małej wioski w Gryzonii. Ten zegarek dała mi moja mama. Należał do mego ojca. Chciałem tylko to powiedzieć.
Powiedz, jak masz na imię?
Mam na imię Piotrek.
Piotrek. O.
Wersja polska, Telewizja Polska, TVP ABC.